Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Mamy dzisiaj świętego Benedykta, patrona Europy. Modlimy się za cały nasz kontynent i wołamy: przyjdź Duchu Święty, przyjdź do nas, do naszych rodzin, do wakacji, do tego wszystkiego, co robimy, ale przyjdź też do Europy. Prosimy razem z Janem Pawłem drugim, jak prosił za Polskę, niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Posłuchajmy Ewangelii. Dzisiaj słyszymy, jak Piotr powiedział do Jezusa: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą, cóż więc otrzymamy? A Jezus odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swoim tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, i otrzymacie taką nagrodę. Piotr pyta o nagrodę, być może po śmierci, co będzie, a być może o to, co tu otrzymamy. Jezus odpowiada na to wszystko: nagroda będzie w niebie. Tutaj nie pokazuje nagrody. Pokazuje czasami w Ewangelii, że serce będzie pełne pokoju, że otrzymacie moc, tę moc Bożą do miłości wzajemnej. Natomiast to, co będzie na ziemi, to wzgarda, to wyśmianie, to oskarżenie i tak dalej. Mamy to w ośmiu błogosławieństwach wymienione, powtarza się to, co róż w Ewangelii i Jezus pokazuje to na sobie, co otrzymał, co go spotkało za dawanie dobra. Taki jest los na ziemi. Natomiast w niebie Jezus obiecuje stokroć, obiecuje miłość, obiecuje, że będziemy z Nim w jedności. I warto sobie to uświadamiać, ponieważ jesteśmy pielgrzymami ku górze, do Boga. Tam idziemy, ku światłości. A to, że nas spotykają, a spotykają nas co rusz mocniejsze, a słabsze, ale co rusz różne wydarzenia, które bardzo bolą. Zwłaszcza gdy są od rodziny, od wspólnoty, od kościoła, od naszych przyjaciół. Kiedy jesteśmy naprawdę wykluczeni, naprawdę oskarżeni przez rodzinę, wspólnotę, przez kościół, naprawdę jest oskarżenie. Naprawdę ktoś nam wmawia, że zrobiliśmy mu krzywdę. Naprawdę to się dzieje. Tak samo jak Jezus. On naprawdę został oskarżony. Naprawdę ludzie mówili, jaką wielką krzywdę zrobił, jakie wielkie bluźnierstwo zrobił. I to wszystko się działo naprawdę. Ukrzyżowanie, głoszenie, że jest zbrodniarzem, że jest przestępcą, że musi ponieść śmierć, to wszystko było naprawdę. I tak jest też w naszym życiu. To jest prawda o Bogu na ziemi, prawda o Jego uczniach. To nas spotyka. A Jezus podnosi nasze oczy na pytanie, Co będziemy z tego mieli, jeżeli tak się pytasz? Czy warto? Czy mam iść dalej za Bogiem? Czy się nie wycofać? Bo czasem dopadają nas takie myśli. Czasem przychodzą, czy mam dalej kochać, skoro dziecko jest niewdzięczne, skoro we wspólnocie jest niewdzięczność, skoro wnuki nie mają w ogóle czasu i uciekają. Mam być dalej tym, który daje, cały czas się poświęca? Pytania, z którymi stajemy. Czy wobec ignorowania nas, wykluczania mamy być dalej tymi, którzy dają? Mamy być dalej pełni ognia miłości. Mamy być dalej tymi, którzy pokazują obecność Boga na ziemi i że jesteśmy wierni Słowu, wierni Bogu. A to, co się dzieje, to jest Ewangelia. Błogosławię, żebyśmy dzisiaj razem z Benedyktem, świętym Benedyktem, patronem dnia, szli dalej wiernie za Jezusem. Bądźmy razem z Jezusem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To jest piątek, więc nasze serce niech idzie też pod krzyż. Mamy wakacje, mamy dużo słońca. Bądźmy rozpromienieni, bo cokolwiek robimy, ma być z Jezusem i dla Jezusa. Wszystko w Nim. Poniżej modlitwa dalej, żebyśmy jeszcze się chwilę zatrzymali. Bóg jest blisko. Do zobaczenia.